Siema, witajcie. Dzisiaj nadajemy z Basią Żelazko ze słonecznego Los Angeles. Przylecieliśmy tutaj na rozdanie nagród People's Choice stacji E! Entertainment, ale zanim gwiazdy, czerwone dywany, ciężka praca, to czas na relaks, a w tym celu uderzamy na...
Venice Beach i Santa Monica.
Także zostańcie z nami. Dobra, słuchajcie, to miała być wycieczka dla ciała, ale przeszliśmy z Basią jakieś po prostu milion kilometrów, ale teraz coś dla duszy, bo idziemy do księgarni Barnes and Noble kupić nasze wymarzone, chciałem powiedzieć ulubione, ale one będą naszymi ulubionymi książkami, właśnie tam. Łowy udane, udało mi się zdobyć dwie książki, o których marzyłem, ale o tym opowiem wam więcej z hotelu, a teraz idziemy.
Good evening, everyone. And the highlights of the news this Thursday. Traffic accident. One, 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 one. A Beaver County man is being held for murder and more labor.
Co, co, co będziesz robić?
E, Chcę spróbować tej szafy grającej po raz pierwszy. Jesteśmy w amerykańskim dinerze i to jest dla mnie big deal.
Do it.
Mamy jednego quartera, czyli dwadzieścia pięć centów. Okej. Okay. Elvis Presley to dwa pięć zero sześć. dwa, pięć, zero, sześć.
Hits. I co, czekamy, czy go włączą.
Nie wiem, wrzuciłyśmy.
Ja jestem już w hotelu i tak jak obiecałem, chciałem wam bardzo krótko i szybko opowiedzieć o tych książkach, które kupiłem, bo jestem na maksa podjarany. A krótko dlatego, że już się szykuję powoli do wyjścia, bo za dwie godziny niecałe mamy takie spotkanie w hotelu niedaleko tutaj, takie rozpoczynające tę galę People's Choice i potem o czternastej tego amerykańskiego czasu tutaj teraz jedziemy już na czerwony dywan, więc na maksa nie mogę się doczekać. Mam garnitur już tam przyszykowany i wszystko, także yy, na maksa się jaram. Ale najpierw książki. Więc tak, kupiłem sobie dwie książki, których yy, nie ma w Polsce, yy, przynajmniej na razie. Miejmy nadzieję, że się pojawią, bo naprawdę uważam, że yy, wszyscy powinni je yy, przeczytać. Zacznę może od tej takiej bardziej luźniejszej, lekkiej lektury, czyli We Should All Be Mirandas. Wam pokażę. Tak to wygląda. I to jest taka książka, tak jak tutaj wyjaśnia trochę ten podtytuł, Life Lessons from Sex and the City's Most Underrated Character. Więc tak, Miranda to jest moja ulubiona bohaterka Seksu w Wielkim Mieście. Najbardziej się z nią utożsamiam i te wszystkie rzeczy, które się jej przydarzały w serialu, wszystkie historie randkowe, dużo z nich też miałem okazję doświadczyć w swoim życiu. Także wiecie, tak jak zawsze są koleżanki, tym cztery czy pięć i one są wszystkie fankami Sex and the City, no to każda jest którąś bohaterką. No to u nas ja byłem Mirandą, ktoś był Carrie, ktoś był Samanthą, ktoś był e, Charlotte. I to jest książka stworzona przez dwie fantastyczne babki, przez Chelsea Fairless i Lauren Garroni, które prowadzą mega śmieszny i po prostu też doskonały merytorycznie Fanpage na Instagramie, który się nazywa Every Outfit on Sex and the City. I to się generalnie tam zaczęło bardzo niewinnie, bo one po prostu wrzucały takie, wiecie, kolaże z jakichś takich najbardziej ikonicznych scen Sex and the City, z serialu, z filmu i tam omawiały trochę historię tego outfitu, krytykowały bądź chwaliły i dzieliły się naprawdę bardzo cennymi, błyskotliwymi, mega błyskotliwymi, już słuchajcie, na obczyźnie dwa dni i zapominam języka i ten akcent jest ruchomy, uwagami dotyczącymi właśnie serialu, bohaterów, takie czasami też pisałem fanfiction i postanowiły wydać książkę, która właśnie jest taką trochę parodią poradników, opartą właśnie na losach Mirandy z serialu. No i tu mają być właśnie zawarte takie życiowe porady na przykładzie Mirandy, które pomogą nam po prostu lepiej żyć. Dobra, to to jest taka rozrywka, to naprawdę jeszcze nie wczytałem się w to, tak no, nie przeczytałem jednej strony nawet, ale już znając po prostu autorki tej książki, polecam. Polecam w ciemno, nie mogę się doczekać, aż zacznę to czytać, pewnie zacznę w samolocie. A druga książka, większa, tak wyglądająca bardziej, wiecie, porządnie, Catch and Kill Ronana Farrowa. I Ronan Farrow, ci, którzy, ci z was, którzy nie wiedzą, to jest dziennikarz, który tak naprawdę rozpoczął poniekąd swoją pracą, swoim śledztwem dziennikarskim, swoimi reportażami erę Me Too, czyli coś, co zmieniło naprawdę show biznes już na zawsze i czego konsekwencje odczuwamy i też cały świat rozrywki odczuwa do dzisiaj. I w tej książce Ronan jest na tropie właśnie tego typu afer w amerykańskich mediach, ale też na szczeblu politycznym. I on się tam zagłębia właśnie w te wszystkie historie związane z nadużywaniem władzy, molestowaniem seksualnym na tych naprawdę najwyższych poziomach amerykańskiej telewizji, przemysłu filmowego i nie tylko. I mm, ta książka ma podtytuł y, Catch and Kill, w sensie to jest tytuł, a podtytuł to Lies, Spies and a Conspiracy to Protect Predators. I on właśnie w tej książce, mm, tak przynajmniej wynika z zapowiedzi, y, obnaża te wszystkie mechanizmy, które właśnie pozwalały przez wiele, wiele lat y, być tym wysoko postawionym mężczyznom y, kompletnie bezkarnymi. Oni molestowali kobiety, napastowali je, nadużywali właśnie swojej władzy i nic im jakby nie groziło przez lata. I on tutaj demaskuje to wszystko, dlaczego tak właśnie było. No ta książka zdążyła w Stanach już wywo- wywołać naprawdę mnóstwo, mnóstwo kontrowersji, bo tam pojawiają się konkretne nazwiska, konkretne historie i to nie tylko osób, które występują przed kamerami, nie wiem, są prezenterami w telewizji, innymi dziennikarzami, gwiazdorami, aktorami, producentami, ale też no, tam są obnażane te osoby, które mm, sprawują taką realną władzę, wiecie, pociągają za sznurki, które tuszowały takie sprawy, utrudniały też jemu pracę podczas tych pierwszych tekstów i reportaży dotyczących Me Too. Także no naprawdę myślę, że to będzie pasjonująca lektura i tutaj już bardzo krytycy chwalą też research, który został dokonany. Wszystko jest absolutnie udokumentowane, są wypowiedzi świadków, osób z branży, są też wątki związane z prezydentem Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem, więc to na pewno elektryzuje teraz tutaj wszystkich. Ta lektura mnie zaciekawiła, jak wiadomo, też z uwagi na e, tematykę, bo to jest ten wielki świat dziennikarstwa i mediów, który tutaj w Stanach ma miejsce, ale też jestem świeżo po lekturze innej książki, może niekoniecznie w tej tematyce, ale zahaczającej o to, książki e, Fire and Fury o Donaldzie Trumpie, o tym, jak wygląda Biały Dom pod jego rządami, jak wyglądała jego kampania prezydencka od kulis. Pożyczyłem tę książkę od mojej przyjaciółki Ewy Fity, którą pozdrawiam, i przeczytałem ją po prostu w dwa dni. I absolutnie się w to wciągnąłem, więc stwierdziłem, że to będzie taki dobry follow-up do tego. No dobra, to tyle wam chciałem powiedzieć, żeby tutaj nie przynudzać, bo w końcu ten wyjazd ma być mega ekscytujący, hollywoodzki i rozrywkowy. Ja idę się szykować, no i widzimy się po prostu w tym mega wypasionym hotelu Four Seasons, hello, a potem uderzam na czerwony dywan. No dobrze, moi drodzy, my jesteśmy już w hotelu na takim pre-party przed galą People's Choice i za godzinę wyjeżdżamy tam na czerwony dywan, a na razie po prostu skromnie z lampką szampana tutaj integrujemy się z innymi dziennikarzami, z którymi dzisiaj będziemy, no mam nadzieję, że tak zdrowo rywalizować o jakieś fajne materiały.
Tak, jestem bardzo podekscytowana.
Więc no, tak jak już to było powiedziane milion razy tutaj, zostańcie z nami.
Dobra, jesteśmy już na czerwonym dywanie, na maksa podekscytowani, tutaj dzieje się naprawdę dużo, więc liczymy, że no nie zagubimy się w tym szaleństwie i czekamy na gwiazdy. Zajrzeliśmy do takiego briefu, gdzie było napisane, kto ma się pojawić na czerwonym dywanie i jest grubo.
I just honestly woke up like this.
I love you, my Polish friends. Hello. I, I want to meet you. I want to come to Poland. Let's go. Hello, all of my beautiful, beautiful family in Poland. I love you, and you can be whoever you want to be, bitch.
Wow, co to był za wieczór, popołudnie, ja się świecę jak psu jajca.
A, spadam!
Basia, we fucking did it. Ale pozwolicie, że podzielimy się swoimi refleksjami, jak już dojdziemy do siebie i coś tam zjemy, bo żeby wyglądać chudo, dzisiaj nic nie jedliśmy prawie. E, no i co? Dobrze, no to niestety mimo tych uśmiechów, bo to jest uśmiech trochę przez łzy, jesteśmy już w Polsce i nie zdążyliśmy nagrać tej naszej takiej relacji, e, refleksji tuż po gali, ponieważ no, chcieliśmy złapać te ostatnie chwile tam w tych Los Angeles.
Bardzo. Refleksji, podsumowania. Ale też prawda jest taka, że po prostu nie mieliśmy na to najmniejszej siły, bo po pracy na czerwonym dywanie powietrze z, z nas zeszło jak z takich balonów.
Tak, mimo że ja tam byłem nabuzowany bardzo, ty też zresztą, co widzieliście na pewno na przebitkach, to po prostu jak już wróciliśmy stamtąd, to pff, wszystko osiadło, a to też dlatego, że mieliśmy bardzo intensywne dwa dni tam, co też mam nadzieję, że widzieliście na tych przebitkach wcześniejszych.
No. <laughs> Wszystko.
No dobra, ale co do samej gali, to już tutaj tak trochę spoilerując, moim zdaniem to była najlepsza taka gala, impreza, na jakiej byłem w ogóle w życiu, w roli reportera, tutaj bardziej operatora, ponieważ wszystko było świetnie zorganizowane, dużo nam się udało.
Tak, tak i to było takie bardzo nasycone, intensywne, to w ogóle nie mogę uwierzyć, że to trwało cztery godziny, bo to tak o przeszło.
To prawda. To trwało aż cztery godziny.
No.
Potem jak tam przyjechaliśmy, oczywiście nie obyło się bez małych dramatów technicznych, ale nie wchodząc w szczegóły, nie podkopując tutaj naszego profesjonalizmu, możemy powiedzieć, że wszystko skończyło się dobrze, no ale właśnie jakieś takie nieprzewidziane sytuacje, bardzo też często techniczne, są trochę no, wpisane w takie imprezy, szczególnie jak jesteś kilka tysięcy kilometrów od domu i to nie jest tak, że a to wrócę się po kabel do domu, czy tam do biura, no nie, no po prostu
Ale to też nauczyło nas tego, że jeżeli coś się po prostu pieprzy totalnie, to należy po prostu prosić o pomoc i na głos mówić o tym, że potrzebuję pomocy, jak możesz mi pomóc, bo z jednej strony mogliśmy po prostu się rozpłakać, ale z drugiej byliśmy bardzo bliziutko, ale z drugiej e, po prostu poprosiliśmy o pomoc, to się udało.
ja byłem blisko. Tak, i tutaj na pewno zawdzięczamy to właśnie osobom, które nam pomogły, co jest fajne, bo niby jest ta rywalizacja potem w trakcie całej imprezy i samego czerwonego dywanu, co też zauważyliśmy wracając, że było kilka takich osób, które były przed samym wydarzeniem, no jak są miłe, tam się z nami zapoznawały, że you look great, w ogóle wszystko fajnie, ale w momencie, jak już zaczynała się akcja, to po prostu Tak, ja tam nawet próbowałem...
Tak. O, jest. Tak, tak. Serdeczne. Nope. Na łokcie, na łokcie.
Na łokcie, ja nawet próbowałem nawet do niektórych osób coś tam żartować i jakieś takie głupie teksty rzucać między jakimiś tam kolejnymi wywiadami, ale to, to w ogóle nie przechodziło.
Mm.
Ale mimo tej rywalizacji myślę, że wszyscy, mm, znaczy dzięki tej rywalizacji wszyscy skorzystali, bo było takie naprawdę skupienie na tym, żeby robić materiał.
No i też ta energia była taka, wszyscy byliśmy tak nahypowani, te gwiazdy nas hypowały, my hypowaliśmy gwiazdy, bo też tłumaczymy, że, że to jest po prostu walka przy takiej, przy ściance, za, za taką barierką, z wyciągniętym mikrofonem, o chociaż jedno słowo, jeden gest. I, i wygrywa ten, kto dostanie ten gest i tą minę do kamery. I my wygraliśmy kilkakrotnie.
No i Basia wygrała kilkukrotnie, bo jej donośne okrzyki sprowadziły osoby, których w ogóle się nie spodziewali, nie spodziewaliśmy się, że uda się złapać, czy na przykład Jimmy Fallon, który no przybiegł do ciebie po prostu tylko dlatego, że karta Polaka, karta Polaka, słuchajcie, za granicą w każdej sytuacji medialnej, niemedialnej warto nią grać.
O tak. O tak. Tak, tak, bo tylko dlatego, że krzyczałam Polska! Biało-czerwoni, tak. Tutaj nie, ale za granicą zawsze.
No dobra, to teraz najważniejsze pytanie, kto nas najbardziej podjarał i co możemy zdradzić z takich rzeczy, wiesz, które widzieliśmy tak yy, zakulisowo. No nie ukrywam, że jednak te Kardashianki, nie?
O Jezu, tak.
Wiecie, to jest tak, że jak one tam weszły, to tak, po pierwsze dużo więcej ochrony nagle się pojawiło, ludzie tam dostawali spazmów, ci z publiczności, no jak one przeszły, to tak pieniądzem zapachniało.
Tak. Szał. Szał. Tak, tak, pieniądzem, luksusem, Kalifornią, bo to, no bo tak, widzimy je codziennie tysiąc razy na Instagramie, ale jednak zobaczyć na żywo, mimo tego, że my z Piotrkiem pracujemy już od, od lat w showbiznesie, widujemy gwiazdy, to jednak, no nie wiem, czy jest, no Madonna jest większą gwiazdą, Beyoncé jest większą gwiazdą, ale Kardashianki na żywo razem z Kris Jenner, no po prostu fenomenalnie, fenomenalnie, no.
Robiły wrażenie. I właśnie Kris Jenner tam była.
A i Kim Kardashian jest super, super niska, super niska, maluteńka, z wielkim, ale jest maluteńka.
Taka malutka. Znaczy tam wiadomo, z tyłu się dzieje, ale jest maluteńka. No była też Gwen Stefani, yy, przepiękna, chociaż ona już niestety ze swoim chłopakiem, który, no nie wiem, czy możemy sobie pozwolić na takie uwagi jako mega profesjonalni dziennikarze, no ale on tak przy niej, no to wygląda jak taki, wiecie, wujek po prostu gdzieś tam z yy, Midwest.
Niestety ze swoim chłopakiem. On tego wieczoru otrzymał nagrodę dla gwiazdy country, więc rozumiem, że tam był, rozdawał te uśmiechy i tak dalej, ale tak naprawdę ona jest największą gwiazdą w tym duecie.
Ona po prostu się świeciła z daleka, jak szła.
Tak.
Piękny uśmiech, wygląda jak taka porcelanowa lalka, a w tym roku, wiem, że nie wypomina się kobietom wieku, no ale ona skończyła pięć dych, a naprawdę po prostu wyglądała y, zjawiskowo.
Wygląda super.
No Jimmy Fallon, z którym y, gadałaś, no to on jest po prostu, wiecie, to jest profesjonalista.
Niesamowite.
To też było widać różnicę między nim a innymi osobami, które gdzieś tam się pojawiały na czerwonym dywanie.
Mhm. Tak. Bo tam było pełno blogerów, youtuberów, influencerów, którzy nie mają takiego obycia z kamerą, tylko taką, z taką kamerką swoją internetową w domu.
Tak. Tak.
Yy, więc, więc oni tam widać było, że, że są takimi naturszczykami, a Fallon po prostu w sekundę całą sytuację objął, zorganizował.
Cały scenariusz na rozmowę zaproponował.
Tak, tak i wszystko i po prostu ją całą po-, poprowadził, po czym powiedział bye Poland i poszedł.
<laughs>
Fenomenalnie.
Tak, no i też na pewno wa- warto zaznaczyć to, że organizacja była naprawdę znakomita, co mogło, miało też trochę swoje minusy, bo wszystko było przypilnowane, więc my mieliśmy wyznaczoną tę strefę, w której musieliśmy być i absolutnie lubimy kombinować, więc tam, żeby wiecie, złapać właśnie kawałek tej Kim Kardashian na ściance kamerą albo gdzieś jakiś inny shot załatwić, no to można byłoby tu krok w tył, krok w bok, absolutnie.
A my lubimy kombinować. Troszkę za barierkę.
Ta strefa wyznaczona, stała tam taka pani, która no, nie rozdawała uśmiechów, <laughs> w przeciwieństwie do innych ludzi. I absolutnie tego pilnowanie było po prostu mowy. Znaczy rozumiem, że to pewnie względy bezpieczeństwa to dyktowały, natomiast wszystko było dopięte na ostatni guzik i nie wiem jeszcze, co można powiedzieć.
Oczywiście. Na przykład to, co na mnie zrobiło ogromne wrażenie, to to, że zobaczyliśmy kulisy tak wielkiej produkcji. Okazuje się, że całe na, na płycie nieczynnego lotniska rozstawione jest całe miasteczko z halami, z przyczepami, ze stołówką taką mobilną.
Mhm.
Pracuje cały sztab, armia ludzi. I żeby zobaczyć to, co widzimy w telewizji, tą całą produkcję, to, to jest zatrudniona cała masa ludzi i to jest logistyczne przedsięwzięcie na miarę Oscarów.
I to naprawdę wszystko było zorganizowane na tyle szybko i ekspresowo, że kiedy wybiła ta godzina bodajże osiemnasta czy osiemnasta trzydzieści, kiedy miała się już rozpocząć gala, to dosłownie w tej sekundzie, w tej minucie nas już zabierano z tego czerwonego dywanu.
Tak, a tam wszystko rolowano, do widzenia.
Tak, i my wychodząc już widzieliśmy po prostu w ciągu tej minuty już to wszystko składano, więc podejrzewam, że pół godziny po naszym wyjeździe nie było śladu.
Tak, tak. Niesamowite. Tam były takie kule jak na westernach, no.
Tak, nawet się śmialiśmy, jak wychodziliśmy na autobus, że był taki wózek, kontener z taką kupką sztucznej trawy, która gdzieś tam pewnie była rozłożona dookoła, żeby to wszystko fajnie wyglądało.
Tak, tak.
Więc no tak, ja jeszcze żyję w ogóle tym wydarzeniem, bo to naprawdę są takie emocje, taka adrenalina, że ciężko w ogóle się od tego odzwyczajać, jak już tylko się wejdzie na chwilę.
No bo polskie dywany i polskie ścianki, mamy to, robiliśmy to, widzieliśmy fajnie, ale jak się chociaż raz zobaczy to, co się dzieje w Hollywood, to już nic tak w Polsce nie smakuje niestety.
No więc nie wiem, jak my teraz wrócimy do tej rzeczywistości. Ja tylko sobie przeglądam te zdjęcia i filmiki cały czas.
Ja się nie zgadzam.
<laughs> Nie ma na to mojej zgody.
<laughs> Nie mam mojej zgody.
No, miejmy nadzieję, że uda nam się wrócić jeszcze na takie wydarzenie. Na, nawet jeżeli nie na to samo, to na, na podobne, bo Amerykanie kochają nagrody.
Zwłaszcza, że chrzest bojowy mamy za sobą. Yy, już co byś zrobił inaczej tym razem? Wziąłbyś więcej może sprzętu?
Pewnie więcej sprzętu byśmy wzięli, żeby być przygotowanym na każdą absolutnie okazję.
Więcej kabli?
Więcej kabli. No bo tak, nie wzięliśmy pod uwagę tego, że jednocześnie, kiedy my będziemy tam pracować, będzie tam się też toczyć kilka, jeśli nawet nie kilkanaście relacji na żywo do telewizji.
Relacje na żywo.
Przez to nie zawsze można bezprzewodowym mikrofonem.
To są takie technikalia, ale możemy wam na przykład powiedzieć, jak niektórzy dziennikarze walczą o uwagę gwiazd, ponieważ to jest cały czas polowanie na uwagę gwiazd.
O, to jest super.
Była jedna, jedna dziewczyna z jakiejś amerykańskiej stacji telewizyjnej, która była w ciąży i miała kartkę z napisem, że jest w ciąży, że jestem w ciąży, porozmawiaj ze mną, jestem w ciąży, zgadnij płeć, płeć dziecka i zgadnij ojca.
I zaproponuj imię chyba jeszcze.
Także zaproponuj imię, także to był jej haczyk na gwiazdy i rzeczywiście działał.
Działał tak, bo te gwiazdy do niej podchodziły i też no, Wśród tego tłumu dziennikarzy, którzy byli ustawieni w jednej linii, na pewno było łatwo zauważyć kogoś, kto trzyma po prostu jakiś taki coś a la transparent na takim kartonie wypisany.
Tak. Tak.
No, nikt z nas w ciąży nie był, więc my <laughs> jakby graliśmy kartą Polaka <laughs> wspomnianą.
Karta Polaka, następnym razem jedziemy z szalikiem chyba.
Ale totalnie szalik albo właśnie coś...
Albo takie skrzydła husarii? To pamiętam.
Że naprawdę jakby ta y, wyobraźnia dziennikarzy nie zna granic, ale podejrzewam, że ona już pewnie robiła takich czerwonych dywanów milion i dokładnie wiedziała, jak to jest ograne.
Tak. Tak. Więc y, karta ciąży już jest tak jakby zagrana, my musimy wymyślić coś innego i na pewno wymyślimy.
No, z takich refleksji pozaimprezowych to jest to, co za każdym razem mnie gdzieś uwodzi podczas pobytu w Stanach Zjednoczonych, czyli to, że wszyscy są naprawdę mili. Mówię wszyscy, no oczywiście chodzi o osoby wszystkie, z którymi mieliśmy do czynienia. I tak jak na samej gali właśnie każdy był pomocny, mimo tej rywalizacji, była jakaś taka wzajemna mm, pomoc i po prostu współpraca. O tyle w takich sytuacjach codziennych, kiedy właśnie y, chodziliśmy, zwiedzaliśmy wszystko, to też jakby ta sympatia po prostu unosi się w powietrzu.
Każdy pyta o twój dzień. Na przykład wchodzimy do Ubera, to ludzie pytają, jak się nazywamy, skąd jesteśmy, jak minął nam dzień.
Mimo naszych mega amerykańskich akcentów jakby poznają.
Tak, właśnie w jak, jakiś cudem poznali, że nie jesteśmy ze Stanów. Komplementują stroje, włosy, buty, wszystko po kolei i to jest na maksa naturalne. Nie jest wymuszone, nie jest sztuczne, nie jest jakieś podszyte podtekstem, bo my od razu czego ode mnie chcesz, ale nie, to, <laughs> ale to jest totalnie miłe i, i, i to już jest któryś raz nasz w Stanach i, i że, rzeczywiście Amerykanie są mega sympatyczni i otwarci.
Tak. Polacy. I ja pierwszy raz z tobą podróżowałem opcją carpool w Uberze, więc dosiadaliśmy się do osób, które już jechały Uberem gdzieś po trasie, albo te osoby dosiadały się do nas.
O, polecamy.
I to też było fajne doświadczenie, bo <laughs> nie wyobrażam sobie takiej sytuacji u nas, a tam było naprawdę fajnie i wszyscy reagowali bardzo sympatycznie, albo jeżeli nie mieli ochoty na jakieś interakcje, no bo wiadomo, że przecież to nie jest obowiązek.
To się odcinali słuchawki na uszy, nie?
Tak, ale nie w jakiś taki niemiły sposób, tylko tak to była taka jasna sygnalizacja, że tam sobie siedzę, słucham muzyki, nie chce mi się gadać.
No. Ale w ogóle wszystkim polecamy opcję carpool w Los Angeles, który ma bardzo słabo rozwiniętą komunikację taką e, miejską, zbiorową, więc op- opcja carpool pozwala dzielić Ubera z obcymi ludźmi, których trasa mniej więcej pokrywa się z waszą trasą.
Miejską.
No, my jechaliśmy czterdzieści minut, zapłaciliśmy może dziesięć dolarów max.
Tak, więc to jest na pewno opcja taka y, ekonomiczna, no bo jednak pobyty w Los Angeles są drogie, nawet jeżeli jest się wysłannikiem kogoś i mamy pokryte koszty hotelu czy transportu tego od do, to mimo wszystko tamte ceny, jeżeli to sobie przeliczamy na złotówki, nie powinno się tego robić, no ale mimo wszystko przeliczamy, no bo wiemy, ile mamy na koncie po prostu, albo ile nie mamy.
Pozarabiamy w złotówkach.
Tak, to na pewno szukanie takich oszczędności jest yy, wskazane dla tych, którzy rzeczywiście muszą ich szukać.
A zwłaszcza, że Los Angeles jest miastem olbrzymim, rozciągniętym i, i, i nie jest tak jak, nawet jak Nowy Jork, tylko po prostu cztery Nowe Jorki. I warto, warto na pewno jeździć po tym Los Angelesie. Widzieliście na pewno u Piotrka na Instagramie Venice Beach i to jest coś, co trzeba zobaczyć.
Coś, do czego trzeba wrócić. My teraz mamy przed sobą po prostu szarzyznę i niskie temperatury. Ja już naprawdę mam Stany.
<laughs> Anka, jaka zła.
Dobrze, ale żeby tutaj już pesymistycznie nie, nie kończyć tego, to wspomniałaś o Nowym Jorku. No słuchajcie, Basia tutaj wróci jeszcze na mój kanał, bo będziemy właśnie opowiadać o jej podróży do Nowego Jorku i co tam się działo, a działo się wiele i to już niedługo, tak mówię niedługo, jakbym wiedział, kiedy będziemy to nagrywać, ale jeszcze w tym roku <laughs> generalnie to, to zrobimy.
Możemy tylko y, zdradzić, żebyście już y, włączyli swoje silniki. Właśnie to przetłumaczyłam w swojej głowie.
Kto wie, ten wie.
No, kto wie.
No dobra, słuchajcie, dziękujemy wam, że byliście z nami w tej fascynującej zapewne dla was i dla nas tym bardziej podróży. My mamy nadzieję i tak wizualizujemy, jak Łukasz Jakubiak, że takie wyjazdy jeszcze się powtórzą, bo to jest super przygoda i naprawdę nawet jeżeli ktoś się uważa za doświadczonego dziennikarza czy reportera, to każda taka impreza to weryfikuje i jest takim ponownym chrztem bojowym, więc teraz już w Polsce nas podejrzewam, że absolutnie nic nie zaskoczy.
Super doświadczenie.
I, i tak, no i co? I dzięki wielkie jeszcze raz. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, dzięki.